Bardzo często warsztaty samochodowe borykają się z brakiem odpowiedniego miejsca na magazynowanie odpadów metalowych. Kolejnym problemem jest sposób i czas poświęcony na wywóz odpadów. W związku z licznymi prośbami o pomoc, Kat Auto przedstawia Państwu nasz najnowszy produkt. Nasza firma dostarczy pod wskazany adres kontener zaprojektowany i wyprodukowany idealnie pod Państwa potrzeby. W momencie otrzymania naszego kontenera pozbywacie się problemu wywozu oraz przetrzymywania odpadów, jednocześnie zyskując czas i pieniądze poświęcone na ich wywóz. Dodatkowo oferujemy kompleksową pomoc w obsłudze systemu BDO. Gdy kontener jest już pełny, zgłaszamy jego odbiór. Pojazd przystosowany do transportu odpadów pojawi się u Państwa w możliwie jak najszybszym czasie. Samochód odbierający odpady wyposażony jest we wbudowaną wagę, dlatego cały proces ważenia odbywa się na miejscu. Niezwłocznie po odbiorze odpadów nasz pracownik przeliczy aktualną cenę złomu na wygenerowane przez Państwa kilogramy, wypłaci należne pieniądze oraz wystawi kartę przekazania odpadu w systemie BDO. Kat Auto Recykling. Innowacyjny recykling w Twoim mieście.